Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym car vlogu. Dzisiaj, słuchajcie, mam taki temat, który mam nadzieję, że bardzo Wam się spodoba. Jak już powiedziałam w poprzednim filmiku, car vlogi to ma być ścisła forma, 10-minutowa góra, która porusza tylko jeden i wyłącznie jeden temat. No to dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat tego, co ostatnio wyczytałam u Katarzyny Misiołek, którą bardzo serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. Katarzyna Misiołek podczas rozmowy z Anną Seweryn przyznała, że wydaje książki pod pseudonimem i są to książki silnie zabarwione erotyczne. No i bardzo lubię wypowiedzi Katarzyny Misiołek, ponieważ Katarzyna Misiołek, słuchajcie, ma to do siebie, że fantastycznie ironizuje. Potrafi się wykazać ogromnym dystansem nie tylko do siebie i świata. Jej wypowiedzi są często kontrowersyjne i tam na tym jej profilu zdarza się tak, że niektórzy się tak straszliwie bulwersują, że te ich wypowiedzi przeradzają się później w ogromne dyskusje, dialogi i dzieje się tam naprawdę bardzo dużo. Zapraszam Was do odwiedzenia na Facebooku profilu tej autorki. I teraz co ja na ten temat sądzę? Słuchajcie, ja nie czytam książek erotycznych. Absolutnie wcale. Ten temat mnie po prostu nie interesuje, nie kręci. Ja jestem ogromną fanką literatury pięknej i to jest taki mój główny cel zainteresowania. Ja po to czytam książki. Mówiłam już to milion razy i będę Wam to do znudzenia powtarzać, że ja czytam książki po to, żeby panować nad własnymi wypowiedziami, żeby sprawiać, żeby mój własny język się stawał coraz to bardziej treściwy, taki precyzyjny. Dążę sama do tego i dlatego i z tego właśnie powodu uważam, że to jest tak ważne, żeby otaczać się rzeczami wartościowymi. Cóż, Katarzyna Misiołek powiedziała, że bardzo trudno utrzymać się z literatury obyczajowej i że książki erotyczne zaczęła pisać właśnie dlatego, żeby zapewnić sobie źródło dochodu. Wielki szacunek za wypowiedź wprost. Słuchajcie, bardzo często się, jak na Facebooku czytam wypowiedzi, że tak piszę 23. książkę, ponieważ bardzo to kocham, mam już chory nadgarstek, w ogóle strasznie mnie bolą plecy, ale ja muszę napisać tą 23. Powieść, bo moi drodzy, no cóż, pewno na to czekacie. Słuchajcie, ja nie oczekuję od żadnego autora, żeby wydawał 23 książki rocznie. Wręcz powiem Wam szczerze, że znam takich autorów, których początkowo lubiłam, a teraz już ich po prostu nie czytam.
Bo jak widzę 11. książkę w danym roku i sięgam po nią, to mam wrażenie, że po 15 stronach czytam to samo, co czytam w poprzedniej książce, jeszcze poprzedniej, że to tak naprawdę jest napisane tylko i wyłącznie po to, żeby jak najszybciej się sprzedało. Ja szanuję, jeżeli komuś się to podoba, proszę Państwa, czytajcie, nie ma problemu, ale mnie to kompletnie nie satysfakcjonuje. Ja z takimi książkami nie chcę spędzać swojego wolnego czasu. Moje życie, słuchajcie, ma określoną liczbę godzin i chciałabym zabrać ze sobą w czasy starości jak najwięcej głębokich przemyśleń. A żeby były głębokie przemyślenia, no to musi być wcześniej jakiś tekst, który mnie jakoś wzruszy i poruszy. Czy wydawanie literatury erotycznej jest czymś złym? Z jednej strony mam ochotę Wam powiedzieć, że nie. No bo przecież jeżeli powiem, że tak, to zostanę zlinczowana, a z drugiej strony naprawdę serio kogoś to interesuje? Czy to jest coś, co jakoś w jakiś pozytywny sposób może wpłynąć na nasze życie? Ja nie wiem, może dlatego, że mam 45 lat i jestem dzieckiem wychowanym przez osobę, przez kobietę, która mi zawsze mówiła: zdobądź wykształcenie, pracuj na tym, żebyś potrafiła się utrzymać, żebyś mogła mieć własne zdanie. To ja bardzo nie lubię, kiedy kobieta w książce jest uprzedmiotowiona. W książkach erotycznych, to przyznajcie to uczciwie, tak właśnie bardzo często jest. Ja wiem, że jest coraz więcej książek, w których uprzedmiotowiony jest mężczyzna, ale nurt powieści erotycznych kojarzy mi się po prostu tylko i wyłącznie źle. Gdzie ciało człowieka pokazywane jest jako narzędzie w czyichś rękach. Kompletnie mnie to nie wzrusza, nie podoba mi się. Uważam, że tematy intymne powinny być... Nie chodzi mi tutaj, że nie powinno być wcale. Słuchajcie, ja nie jestem osobą pruderyjną, po prostu lubię, jak coś jest podawane w smaczny sposób. Co do Kasi Misiołek i jej wypowiedzi. Ja ją bardzo szanuję za to, że powiedziała wprost. Dzięki temu może zrobić zakupy. Te książki, zauważyła, że te książki się sprzedają, że te książki się podobają. No cóż, wcale jej się nie dziwię. Myślę, że słuchajcie, wiele osób sięga po w swoim własnym podwórku zawodowym, sięga po rzeczy i robi różne rzeczy tylko i wyłącznie dla pieniędzy. I nie należy się tego, słuchajcie, wstydzić. Jeżeli jest grupa odbiorców i te książki erotyczne się sprzedają, no cóż, Proszę bardzo, nic mi do tego. Ja ich na pewno czytać nie będę, ale też nie zamierzam o nich mówić na swoim profilu. Ogromnie szanuję Katarzynę Misiołek za siłę, za feministyczne nastawienie do życia, które jest mi bardzo, bardzo bliskie. Cieszę się, że jest ktoś, kto potrafi powiedzieć wprost: halo, nie robię tego dlatego, że mnie to jakoś super fantastycznie bawi, ale robię to dlatego, że to właśnie wy, czytelnicy, popsuliście rynek i to właśnie wydawnictwa proszą mnie teraz o pisanie takich książek. No cóż, zastanówmy się, kto jest winien. Czytelnik? Autor? A może wydawca? No właśnie. Wiecie co, właściwie to urodził mi się w głowie kolejny temat o tytułach powieści, ale to już chyba będzie następny temat naszego Carvloga. Dobra, dajcie znać, czy taka forma Wam odpowiada. Jeszcze raz z tego miejsca pozdrawiam bardzo serdecznie Katarzynę Misiołek. Kasiu, jesteś fenomenalną kobietą, która naprawdę potrafi pisać w różny sposób. Bardzo sobie to cenię. Mam nadzieję, że nie pogniewasz się, że ja Twoich erotycznych powieści czytać nie będę. To nic dla mnie. Natomiast to Wy sami zdecydujcie, jakie książki nasi polscy autorzy będą pisać za kilka lat. Chcecie czegoś bardziej i ja. Chcemy czegoś bardziej ambitnego, chcecie czegoś bardziej poruszającego, lepszego, no to proście wydawców właśnie o takie książki i o takie powieści się upominajmy. Do miłego do zobaczenia. Pa!